Witam Państwa we wtorek, ósmego dnia lipca. Obserwujemy wykres dzienny pary euro-dolar. Wykres, który to ponownie odbija się od lokalnego wsparcia wyznaczonego przez serię dołków, które już obserwowaliśmy w maju, następnie w czerwcu, a później pod koniec jeszcze czerwca, czyli okolice jeden trzydzieści pięć osiemdziesiąt. To właśnie stąd obserwujemy kolejne odbicie w notowaniach euro-dolara, odbicie, które może się jeszcze powiększyć w stronę poziomów oporu przy trzydzieści sześć trzydzieści, też widoczne na wykresie dziennym. Patrząc od wierzchołka na ten ruch spadkowy, widzimy potencjalną jedynkę, dwójkę, trójkę, rozbudowaną czwórkę w ramach korekty pędzącej, jeszcze piątkę, a więc ruch korekcyjny powinien odbyć się przynajmniej na trzech podfalach, czyli fala A, B i właśnie fala C, mogąca jeszcze dotrzeć w okolice trzydzieści sześć trzydzieści. Tutaj dzisiaj również ta strefa wsparcia została przetestowana i widzimy na wykresie H jeden, jak silnie rynek na nią zareagował. Natomiast jeśli chodzi o parę funt-dolar, tutaj lokalne wsparcia są przebijane. Dziś dość słabe dane z Wielkiej Brytanii spowodowały, że zobaczyliśmy całkiem gwałtowny ruch spadkowy i tym samym została pokonana linia w, po dołkach, poprowadzona po dołkach dwa i cztery w impulsie wzrostowym, impulsie pięciofalowym jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, który z kolei powstał po wcześniejszej korekcie A B C, czyli korekcie prostej. No i tym samym zazwyczaj rejon fali czwartej jest takim pierwszym celem dla e, cofnięcia. I tutaj jeszcze dodatkowo możemy sobie wyznaczyć ostatnią korektę w tym trendzie i też zobaczyć, że właśnie jej równość wypada w okolicach jeden siedemdziesiąt sześćdziesiąt, czyli przy górnym ograniczeniu korekty na fali czwartej. Natomiast dalsze, dalszy zasięg w przypadku kolejnej przeceny brytyjskiej waluty to dopiero jeden sześćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt. Dolar australijski koryguje nam ostatni ruch spadkowy, po tym jak również pokonał linię trendu w sposób zdecydowany, odbił się wcześniej jeszcze od poziomu zero dziewięćdziesiąt pięć i tym samym teraz ten ruch korekcyjny może być potencjalną falą drugą lub też falą B, czyli spadek na fali jeden A, korekta na dwa B i kolejny ruch w dół w ramach fali trzeciej albo C. Tutaj przyglądając się tej strukturze możemy dostrzec też coś w rodzaju formacji głowy i ramion, czyli lewe ramię, głowa, a następnie prawe ramię. Dość ciekawie prezentuje się sytuacja na amerykańskiej giełdzie, ponieważ rynek w trzech równych falach ustanowił nam w ostatnim czasie historyczne maksimum. Trzy równe fale mogą sugerować, że jest to ruch w ramach jakiejś fali B, w ramach fali B w korekcie pędzącej lub też nieregularnej, czyli innymi słowy spadek z początku czerwca mógł być falą A, następnie A, B, C jako fala B na nowy szczyt, trójfalowe, równe fale i cofnięcie w ramach fali C do kanału trendowego i okolic tysiąca dziewięciuset pięćdziesięciu punktów, aby taką korektę dalej rozwinąć, a następnie najprawdopodobniej przejdziemy jeszcze do trendu wzrostowego, ale jak na razie wygląda to dość korekcyjnie.